Cześć wszystkim, chciałem wam opowiedzieć o negatywnych emocjach. Przychodzą mi takie myśli, których tam spotkałem kolegów, którzy się do mnie doczepili, że sobie zdjęcia robię jesieni. Dlatego też doczepili się do mnie. Jeden tekst taki był do mnie, ty gościu. Ale dobra, nic mnie nie ruszyło, popatrzyłem się na nich i mówię spokojnie, przecież ja tylko robię zdjęcia. Nie nagrywam was, nie wiem jak oni to skojarzyli. Może inaczej trzymałem kamerę, była skierowana na nich, myśleli może, że ich nagrywam. Nawet bym nie pomyślał, że mogą to tak skojarzyć. Nie ukrywam zaskoczenia, że to się stało. Miałem różne sytuacje, ale tak agresywnej jeszcze nie miałem. Staram się zawsze wytłumaczyć. Tym razem nie chciało mi się tego tłumaczyć ze względu na to, że byli agresywni do mnie. Coś im jednak przeszkadzało. I robiłem dalej zdjęcia. Coś tam jeden powiedział, to dlaczego tu robisz zdjęcia, a nie możesz gdzie indziej. I nie skomentowałem tego, nie odezwałem się nic. Później cały czas mnie obserwowali. Miałem czasem wrażenie, że chcieli mnie pobić, może chcieli coś mi zrobić, nie wiem co w ogóle myśleli w tych głowach, bo to różnie może być. Mogli dużo myśleć o tym, co chcieli mi zrobić. Cholera, jacyś pakerzy, chyba gówniarze. Ćwiczyli sobie i jeszcze cwaniakowali. Gdzieś mogę powiedzieć około dwudziestu dwóch lat, dwadzieścia dwadzieścia dwa lata, no ciężko mi tutaj stwierdzić. Ale obawiałem się ich. Chociaż jestem starszy trochę, to się ich obawiałem, że myślałem, że mnie tam napadną, zniszczą mi kamerę. Cały czas mnie obserwowali, patrzyli się na mnie, co ja robię. Wiedziałem, że mnie obserwują, czułem ten wzrok na sobie, ale zdjęcia robiłem dalej. Oczywiście ich nie filmowałem, nie nagrywałem. Nie robiłem czegoś takiego. Wiadomo, że zdenerwować możesz każdego. Nie każdy sobie życzy, żeby go nagrywać. I z tym się zgadzam. Na szczęście tak nie było, też było dużo ludzi. To też mnie chociaż tutaj uspokajało, że dużo ludzi było, ale ja w ludzi też nie wierzę, bo gdyby coś się stało, to obawiałbym się tego bardzo. Zdrowie jest najważniejsze i trzeba na to uważać. Do czego tutaj zmierzam? Po tym wszystkim zaczęły się pojawiać negatywne myśli, że gdzieś tam wyskakuję do nich, gdzieś tam się z nimi biję, szarpię, tutaj też pojawiał się pistolet, gazy, że gdzieś tam ich leję, psikam gazem, do tego strzelam z pistoletu hukowego, do tego też mam pistolet gazowy, takie różne fantazje się pojawiały, do tego też jak siedziałem na ławce, to gdzieś patrzyłem się w ich stronę, jakbym chciał ich prowokować, ale świadomie się na tym łapałem. Kolejne myśli i negatywne emocje, że strzelam do nich z gazówki, później ich kopię ile sił w nogach, ale kopię ich tak z całej siły, żeby ich tylko tak skopać, żeby mieli nauczkę. Tak to wyglądało, jak siedziałem w parku z żoną i z dzieckiem. Ale w domu na drugi dzień również fantazje się pojawiały. Gdzieś takie nerwy na nich były, że ja nie mogę znowu nagrywać filmów czy robić zdjęć. I te nerwy były z atakiem na nich, że chcę ich pobić i stawiałem się do nich mocno. Te fantazje zdarzały się podobne, kiedy montowałem film na komputerze. Gdzieś udzielały się podobne fantazje, agresja, że ich gdzieś tam biję, że mam pistolety, że gazy mam i wszystko, że ich tam bombarduję.
Biję, kopię, ile sił popadnie, tak, taką brutalnością, żeby im tak dokopać, żeby mieli tylko nauczkę, żeby ludzi starszych nie zaczepiali. Gdzieś męczę się i gdzieś te myśli negatywne do tego wracają. A robiłem tylko zdjęcia jesieni, nagrywałem sobie jesień, drzewa i to gdzieś w ogóle wszystko ruszyło. Tak patrząc z realnego punktu widzenia, gdyby coś takiego się stało, no nie miałbym szans raczej, gdyby, już pomijając te rzeczy, które mi tutaj się w fantazjach pojawiają. Także zostawię to dla Was w komentarzu. Dajcie komentarz, ja tu powiedziałem swoje fantazje, gdzieś tam jestem naładowany emocjonalnie, gdzieś te nerwy mnie trzymają, ale myślę, że na dniach powinno się to wszystko uspokoić. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.